Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego w Polsce po trzydziestu latach wolności nie mamy ani jednej elektrowni atomowej? My nie jesteśmy już biednym krajem. Jesteśmy dwudziestą pierwszą największą gospodarką na świecie. Ta gospodarka wypracowuje osiemset pięćdziesiąt miliardów dolarów każdego roku, więc to nie jest tak, że nas nie stać, tak? I od lat było wiadomo, że węgiel się skończy, że tak dalej już się nie da. Więc jak to jest, że mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok i Polska nie zbudowała ani jednej elektrowni? Albo sprawa z innej beczki. Słuchajcie, dlaczego nasz narodowy koncern, oczko w koronie, największa polska firma, to jest stara rafineria z P R L-u. Inne kraje projektują procesory, budują samoloty, odkrywają nowe leki, popychają świat do przodu, a nasz gigant, nasza perła, to jest firma, która po prostu leje benzynę do baku. I wiecie, to są bardzo fajne stacje. Ja osobiście uwielbiam hot dogi z Orlenu, ale, ale umówmy się, po trzydziestu latach naprawdę stać nas na więcej. Wiecie, co te sprawy łączy? To jest odpowiedzialność. To jest odpowiedzialność polityków, a konkretnie odpowiedzialność dwóch facetów, którzy od dwudziestu lat rządzą na zmianę Polską. Tuska i Kaczyńskiego. To jest dwóch facetów, którzy są tak zajęci tą swoją nienawiścią, tą swoją nawalanką, że prowadzą Polskę od dwudziestu lat kompletnie bez planu. I jedno, co im wychodzi naprawdę świetnie, to to, że tą swoją durną wojną zarazili praktycznie wszystkich.